Sponsorem drużyny jest P G E, Polska Grupa Energetyczna.
Dzisiejszy mecz wygrany z Turowem, tym ostatnim rzutem za trzy punkty. Jakby pan ocenił ogólnie ten mecz, bo on był bardzo wyrównany. Jakie dzisiaj były mocne i słabe strony Stelmetu?
Po prostu niesamowity mecz dla nas, dla kibiców i, i, i bardzo cieszę, że wygraliśmy ten mecz, bo, bo już pięć punktów przegrywaliśmy niecałą minutę. Silne punkty nasze były to, że walczyliśmy do końca. Myślę, że naprawdę było taki, jak po angielsku, ups and downs. Graliśmy trochę czasami lepiej, trochę gorzej, ale, ale cieszę, że wygraliśmy i to dla nas bardzo ważny mecz był, bo przegraliśmy ostatnie dwa mecze z Polpharmą i z Rosą i z Turowem wygrać na wyjeździe to na, na, naprawdę jest niesamowite.
No właśnie, bo poprzedni mecz, jaki rozegraliście z Turowem, to był na waszym boisku i wtedy wówczas wy przegraliście na swoim własnym boisku. A z jakim, jak podchodziliście do dzisiejszego meczu? Jakie mieliście podejście?
No, na, na pewno byliśmy skoncentrowani, chcieliśmy rewanż tutaj na ich hali. Naprawdę to jest specyficzna hala, jest ciężko tu wygrać i dużo lat gram w Polsce i nie dużo raz tu wygrałem. I, i byliśmy naprawdę skoncentrowani i było nam bardzo potrzebne to zwycięstwo. Oczywiście rozumieliśmy to, że Turowi, Turowi też jest potrzebne zwycięstwo, ale, ale szczęście było po naszej stronie dzisiaj.
Dzisiaj za, z, razem ze Stelmetem przyjechała duża rzesza kibiców, co przyznam, w tym sezonie na tej hali zdarza się po raz pierwszy, żeby było tak dużo osób. Czy to, że ci, ci kibice byli dzisiaj z wami, dodawało jakoś skrzydeł?
Oczywiście, oczywiście to jest bardzo pomocne dla nas, jak szósty zawodnik, naprawdę ich było, ich było dużo i, i głośni byli, i my słyszeliśmy cały czas i, i czuliśmy wsparcie od nich i to był nasz szósty zawodnik i dzięki im.
Dzisiejszy mecz był bardzo wyrównany do ostatnich, do ostatniej właściwie sekundy, niestety przegrany tym jednym rzutem za trzy punkty. Jakby pan ocenił cały ten mecz, co było dzisiaj mocną stroną Turowa, a co słabą?
Myślę, że a, ja powiem tylko o słabej, bo mocno to zawsze się znajduje, ale słaba dzisiaj a, była obrona. A my, Turów Zgorzelec, nasz silny punkt normalnie powinna być obrona. I a, za dużo, o wiele za dużo punktów dzisiaj trafili. Um, oczywiście mieli, byli też w dobrym dniu, bo dobrą skuteczność mieli za trzy, ale myślę, że to trochę też nasza wina. I no ten ostatni rzut to nie będę oceniać meczu nad tym, bo wiadomo, że to sport, zdarza się, ale przegraliśmy mecz obroną.
Pierwszą połowę meczu przegrywaliście, czy ogólnie cały ten dzisiejszy przegrany mecz może być oznaką trochę już zmęczenia Turowa, no bo gracie jeszcze w V T B, a przed Turowem jeszcze są szóstki.
A ja o zmęczeniu nie rozmawiam, nie mówię o tym. Każda drużyna jest zmęczona, możemy troszkę więcej, ale Dobrze graliśmy, lata, latamy wszędzie, co robimy, co możemy, więc nie myślę, że to zmęczenie coś ma wpływ w tym. Ale no, co powiedzieć, no. Myślę, że nie ma zmęczenia wpływu na to wszystko.
E, Poprzedni mecz e, na, wyjeź- na wyjeździe właśnie wygraliście ze Stelmetem, poka- pokonaliście ich na ich własnym e, boisku. Dzisiaj los się odmienił i to oni pokonali was na, e, na waszym boisku. A, ale z jakim podejściem e, dzisiaj mm, podchodziliście do dzisiejszego meczu?
Um, osobiście wiem, że to jest bardzo ważny mecz dla kibica, dla miasta, dla kibiców, dla miasta. My lubimy taką adrenalinę, takie mecze, więc ja osobiście podchodziłem do tego meczu bardzo poważnie i bardzo się cieszyłem taki mecz grać. Um, jak każdy oczywiście, ale ten taki trochę ma smak specjalny. No i a, nie załamujemy się, bo jeszcze zostało dziesięć meczy, teraz się zaczynają poważne rzeczy. Słyszałem, że Sopot przegrał w Tarnobrzegu, więc um, nic się nie stało jeszcze. Ale no to nam pokazuje, że ostatnie mecze w P L K ciężko nam idzie i pokazuje nam, że jeżeli nie zmobilizujemy się wszyscy i nie będziemy atakować i bronić wszyscy razem, tak jak na początku sezonu albo tak jak jeszcze w styczniu, grudniu, to może ta ostatnia szóstka może być ciężka.
Sponsorem drużyny jest P G E, Polska Grupa Energetyczna.